Witajcie. Ostatni film został usunięty, natomiast ja bardzo chciałam się z Wami podzielić swoimi odczuciami na temat ostatnich odkryć dotyczących eksploatacji pola z czasów przed epoką lodowcową. Nazwałam tą audycję, film Światem w ruinach. Patrząc na obrazy, które chcę Państwu przedstawić, patrzę dzisiaj właśnie inaczej. Przede wszystkim, jak potężne drzewa musiały być, że reszta, którą dziś widzimy, to są właśnie najwyższe góry. To są drzewa, które ściął mróz, mróz, który sięgał minus 174 stopni Celsjusza. W ogóle jaką roślinnością była zarośnięta ziemia, gdzie wszyscy łącznie z roślinami stanowiliśmy jedność właśnie. Każdy z nas w tym świecie miał swoje funkcje niegdyś. Nie tylko my. Naszych funkcji nie znamy tak naprawdę do końca, natomiast wszyscy mieliśmy swoje funkcje. Wszystko tworzyło równowagę, jak wiecie. Wszystko jest organizmem żywym. I ja na przykład dzisiaj twierdzę, że rośliny też mają jakiś rodzaj ducha, duszy. Z całą ziemią byliśmy zespoleni, nie tylko my, nie tylko z ziemią, nie tylko z polem, ale z roślinami i ze zwierzętami. Patrząc na ten dzisiejszy obraz, bardzo żałuję, że niegdyś wpuściliśmy do naszego domu, do naszego jaru, wpuściliśmy ciemnych bandytów.
Oni natychmiast zabrali się do wycinania naszego pola, naszej roślinności i tego ślady mamy do dziś. I właśnie w tym filmie chciałam je Państwu pokazać. Skala całego tego nieszczęścia, tych bestialskich poczynań sięga do dziś właśnie. I do dziś odczuwamy tego skutki. Są to wulkany, czyli tak zwane dymarki, trzęsienia ziemi, tsunami i inne nieszczęścia. Ja dziś dostrzegam właśnie to barbarzyństwo, kiedy tylko spojrzę na te obrazy i to te ślady właśnie mam przed oczami i one są przed naszymi oczami. Dziś w miejsca tych nieszczęść, tego nieszczęścia, które nam zrobiono, organizuje się właśnie turystyczne turnusy, wycieczki w czasy. Wszyscy podziwiają, wszyscy są zachwyceni. Widoki zapierają dech. I sama niegdyś zachwycałam się widokiem gór. Wydawały mi się takie majestatyczne, piękne, wieczne. Ale wtedy nie było jeszcze danych do oceny takie, jakie teraz odkryliśmy. I chciałam Państwu też powiedzieć i zwrócić uwagę na to, że nie tylko góry są obrazem właśnie tego nieszczęścia, tych ruin, bo również morza i oceany. One są dowodem na ścięte łączniki. I jest to też rozpaczliwy widok. Ja powtarzam się, ale patrzę już inaczej. Już mnie ten widok nie zapiera tchu z zachwytu. Dziś patrzę na to trzeźwym okiem, z otwartym umysłem i wszędzie dostrzegam specyficzne struktury, które świadczą właśnie o tym, co nam zrobiono, co zrobiono z polem.
Myślę, że temat będziemy rozwijać dalej na Królewskiej. Natomiast myślę, że ważne jest, bardzo ważne, nawet kluczowe, to, abyście właśnie spojrzeli moimi oczami na krajobraz wokół siebie i dostrzegli to, co ja dostrzegam. I z tymi słowami ja zakończę moją pogadankę, natomiast zachęcam do obejrzenia grafik do końca. Przyjrzyjcie się. Pozdrawiam Was wszystkich. A może jeszcze postscriptum? Ci, którzy mają ten ogromny żal w sercu, tak jak i ja, chciałabym zapewnić, że nasz jar odbudujemy. On się odtworzy. Atta nam go odtworzy. Nas odtworzy i to, co nas otacza, zwierzęta i rośliny.